Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Janusz Kowalski, poseł Solidarnej Polski. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie pośle, Polska powinna wyjść z Unii Europejskiej, bo pan pisał w mediach społecznościowych czas na rzetelną ocenę, czy ścieżka brytyjska nie jest dla Polski lepsza.
No, czas przede wszystkim na obliczenie kosztów finansowych, geopolitycznych naszego członkostwa w Unii Europejskiej, ponieważ Unia Europejska i członkostwo w Unii Europejskiej nie jest celem samym w sobie. Unia Europejska ma być tą organizacją, przez którą są realizowane polskie interesy. Jeżeli rzeczywiście Unia Europejska dziś jest w ogromnym kryzysie, łamie prawo unijne, traktaty unijne są łamane przez komisarzy unijnych, jeżeli ingerowane jest, jest ingerencja w polski porządek konstytucyjny, jeżeli narzucona nam jest szkodliwa polityka klimatyczna, przez to ceny energii i ciepła rosną, jeżeli Unia Europejska wspiera Nord Stream.
No ale jak to narzucona? No przecież my się na to, na politykę klimatyczną y, polski rząd się godzi, rząd, w którym jest Solidarna Polska, to dlaczego jest narzucona?
No tu, tu mieliśmy różnicę zdania, my bronimy polskiego węgla, polskiego surowca, nie chcemy, nie, roz, rozmawiamy oczywiście z naszymi przyjaciółmi z Prawa i Sprawiedliwości, pokazujemy te zagrożenia uzależnienia od rosyjskiego gazu, bo dzisiaj zwiększenie, polski węgiel może być zastąpiony tylko rosyjskim gazem.
No to do koalicjantów miejcie pretensje, panie pośle. Mhm.
To jest,
A jeżeli chodzi o sądownictwo i te nieuprawnione, jak pan powiedział, działania, no to przecież Izba Dyscyplinarna ma zostać zlikwidowana. Tak już zapowiadają politycy Prawa i Sprawiedliwości.
no i jesteśmy zwolennikami, Jesteśmy zwolennikami tego, aby wrócić do reform pana ministra Zbigniewa Ziobry z dwa tysiące siedemnastego roku, bo trzeba przypomnieć, że te reformy zostały zawetowane przez pana prezydenta i był czteroletni dialog z Brukselą. No widać, że po drugiej stronie, po stronie Brukseli nie było dobrej woli, trzeba to zakończyć i tych wszystkich rozpolitykowanych sędziów otworzyć im drogi kariery poza organizacją.
To, panie pośle, jeszcze do, do sądownictwa przejdziemy i do relacji Solidarnej Polski z Prawem i Sprawiedliwością, ale, ale na razie tak na dużym poziomie ogólności o naszej obecności w Unii Europejskiej, no bo ostatnie słowa marszałka Terleckiego szeroko komentowane, jest jeszcze wypowiedź posła Marka Suskiego o brukselskim okupancie. Tak pan poseł powiedział. No można odnieść wrażenie, że coś się zmieniło w Prawie i Sprawiedliwości, czy szerzej w Zjednoczonej Prawicy, jeżeli chodzi o relacje z Unią Europejską.
No ja jestem... Ja...
To jest jakiś sygnał wysłany społeczeństwu?
Ja jestem eurorealistą i zdecydowanie odrzucam tą propagandę, że Unia, że Unia Europejska, że Unia Europejska jest dobrym wujkiem, Unia Europejska nas łupi, czekają nas podwyżki cen energii i ciepła, miliardy złotych są wytransferowane rocznie z polskich firm na jakieś parapodatki unijne.
No chyba pan poseł to jest eurosceptykiem, nie eurorealistą nawet. Ale na tym politycznym poziomie Zjednoczona Prawica może wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej?
Tak. I teraz tak. I jeżeli, jeżeli rzeczywiście Polacy poczują, że tracą na...
Ci wspomniani politycy mówią to, o czym dziesiątki z was myślą, panie pośle?
Proszę popatrzeć, że Wielka Brytania i Brytyjczycy zagłosowali za Brexitem, za, za wyjściem z Unii Europejskiej, dlatego że te cyniczne brukselskie elity szantażowały Wielką Brytanię, narzucały niezgodne z interesami Wielkiej Brytanii rozwiązania i po prostu naród, naród Wielkiej Brytanii, Anglicy po prostu zagłosowali, również też Szkoci, za wyjściem.
Mhm.
I jeżeli rzeczywiście Polacy zobaczą w swoich portfelach i poczują, że Unia Europejska nas łupi, a w mojej ocenie dzisiaj już nas łupi i za chwileczkę będziemy już płatnikiem netto, będzie nam narzucona bardzo wroga agenda gender, L G B T, rzeczy, które są niegodne. No nie mam mojej zgody na to, żeby szantażować polskie samorządy, które chronią polską rodzinę przez jakichś komisarzy unijnych, którzy są pozbawieni mandatu demokratycznego.
No, co do tej ochrony polskich rodzin, to bym polemizował przez te uchwały samorządów, bo, bo one takie, nie wiem, więcej tam zamieszania z tymi uchwałami niż jakiegokolwiek pożytku, bo nie wiem, jaki pożytek z nich szczególny płynie.
Znaczy ja uważam, że... Nie, panie redaktorze, ja uważam... Znaczy, panie redaktorze, znaczy ja uważam, że ideologia gender jest dzisiaj największym zagrożeniem dla dziecka. Znaczy to, jak pan Krzysztof Śmiszek i pan Robert Biedroń wspierają na przykład postulaty adopcji dzieci przez pary homoseksualne, to jest właśnie ta ideologia, która idzie za postulatami Unii Europejskiej.
No ale ich prawo, żeby mieć takie postulaty, ale czy Prawo i Sprawiedliwość może Polskę z Unii Europejskiej wyprowadzić?
A
Czy, czy to jest realna perspektywa? No bo opozycja po tych słowach tak mówi, polexit.
znaczy, jeżeli będzie, moje zdanie jest takie, jeżeli Unia Europejska nie zreformuje się, jeżeli Unia Europejska będzie zachowywać się tak, jak zachowała się w stosunku do Wielkiej Brytanii, to w mojej ocenie w ogóle ta organizacja w najbliższej dekady nie przetrwa.
Czy to jest wykluczone, czy nie, panie pośle?
E, Spory są ogromne. Proszę zobaczyć, Unią Europejską dzisiaj rządzą Niemcy. Niemcy realizują rosyjską agendę, a więc projekt Nord Stream jeden, Nord Stream dwa. Unia Europejska to wspiera. W związku z tym obniżamy...
Okej, panie pośle, ale do tego samego pytania wrócę tylko. Czy, czy Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica gwarantuje obecność Polski w Unii Europejskiej, czy też nie? Czy, czy yy, dla obozu Zjednoczonej Prawicy to jest kwestia dyskusyjna? Yy, no, i niewykluczone, że za chwilę, jeżeli Unia będzie no, w takich relacjach z Warszawą, jak jest, to, to, to może pojawić się temat referendum.
Znaczy my na pewno jesteśmy zwolennikami Europy Ojczyzn, nie państwa federacyjnego, dlatego Solidarna Polska głosowała przeciwko temu mechanizmowi oddania części polskiej suwerenności w zamian za pożyczkę, kredyt w postaci Krajowego Planu Odbudowy, czyli tego mechanizmu Next Generation E U. Przed tym przestrzegaliśmy i dzisiaj jesteśmy przez to szantażowani, te pieniądze do nas nie płyną, a część polskiej suwerenności oddaliśmy.
Mhm.
No wszystko ma konsekwencje.
Ale panie pośle, opozycja, opozycja mówi, y, musimy pozostać w Unii Europejskiej. Nie ma w ogóle alternatywy dla obecności Polski w Unii Europejskiej.
Dlatego proponuję, dlatego zaproponowałem, Dlatego, dlatego, dlatego zaproponowałem, żeby zrobić profesjonalny audyt.
Zjednoczona Prawica widzi alternatywy dla obecności Polski w Unii Europejskiej?
Nie ma takiego jednego dokumentu, nie ma obliczenia, czy my...
Mhm. To kto miałby go, panie pośle, zrobić?
No to jest, to jest zadanie polskiego rządu. Polski rząd na bieżąco musi monitorować, czy my finansowo i geopolitycznie korzystamy z członkostwa w Unii Europejskiej. W mojej ocenie, jeżeli chodzi o aspekt finansowy, zdecydowanie tracimy, bo nie można tylko i wyłącznie liczyć samych dotacji i składki. Trzeba liczyć również koszty polityk takich jak polityka klimatyczna. To są koszty przerzucane na miliony Polaków. Cena energii, cena ciepła.
No ale na przykład nie wymienia pan poseł bilansu handlowego z krajami Unii, bo na to też chyba warto patrzeć, prawda?
No ale dlatego to trzeba, dlatego, panie redaktorze, nie zna pan takiego dokumentu, w którym jest pokazane, czy my na tym członkostwie w Unii Europejskiej korzystamy, czy nie.
No tak, ale pan poseł wygodne dla siebie podaje dane, a ja mówię, że też warto na przykład na bilans handlowy spojrzeć z krajami Unii, z Niemcami i ten jest mocno dodatni i to też się wpisuje w nasze członkostwo w Unii Europejskiej.
Ależ oczywiście, że warto, ależ, ależ, ależ oczywiście i, i, i myślę, i myślę, i myślę, że przez, przez, przez ostatnie trzydzieści lat Unia Europejska i wcześniej Europejska Wspólnota Gospodarcza znakomicie sobie radziły w Polsce i prywatyzowane były spółki, prywatyzowany był polski przemysł, ta reforma Balcerowicza, która doprowadziła do oddania, oddania, dokładnie.
No, lata dziewięćdziesiąte, jasne, masa mrocznych kart, jeżeli chodzi o gospodarkę, prywatyzację, tam by się dużo znalazło.
Także proszę mi wierzyć, że zagraniczne koncerny naprawdę zarobiły gigantyczne pieniądze.
Yy... Ale wtedy nie byliśmy, nie byliśmy w Unii Europejskiej wtedy, panie pośle, prawda?
No nie były się, ale niestety otworzyliśmy, otworzyliśmy rynek i nie zabezpieczyliśmy po odzyskaniu po sowieckiej okupacji niepodległości polskiej gospodarki przed transformacją.
Panie pośle, Ocena naszej obecności w Unii Europejskiej pod kątem finansowym przede wszystkim i dalej co, referendum?
W mojej ocenie po takim audycie trzeba będzie się zastanowić nad tym, czy rzeczywiście ko- korzystamy na tym i to będzie poważna debata. Jestem zwolennikiem poważnej debaty, a nie infantylnej debaty, tak jak w mediach.
No ale to miałoby tylko sens, jeżeli kolejnym krokiem miałoby być referendum, prawda? No bo inaczej to, to można sobie podebatować.
Panie redaktorze, tak jak powiedziałem, w mojej ocenie państwo polskie jako suwerenne państwo powinno należeć do tych organizacji, które realizują, przez które może mogą być realizowane polskie interesy.
Mhm.
Jeżeli uznamy, że polskie interesy nie mogą być realizowane przez Unię Europejską, ponieważ Unia Europejska ingeruje w porządek konstytucyjny, Unia Europejska narzuca nam na przykład korzystanie z gazu zamiast z polskiego węgla, tym gazem jest gaz Nord Streamu, dzięki czemu niemiecka gospodarka rośnie, no to trzeba sobie zadać pytanie, czy Unia Europejska jest dobrym miejscem dla Polski. Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej, Szwajcaria nie jest, Norwegia.
Ale panie pośle, mam wrażenie, jakby pan się bał, jakby pan poseł się bał paru zdań więcej powiedzieć, bo no, no, no to, to, to referendum powinno być kolejnym krokiem, jeżeli chodzi o ocenę, no bo myślę, że naszym słuchaczom, yy, którzy no oczywiście też są yy, wyborcami, yy, warto powiedzieć, czy Zjednoczona Prawica, Solidarna Polska bierze pod uwagę wyjście Polski z Unii Europejskiej.
Nie, nie, ale ja się nie boję, że tych parę, tylko po, po, znaczy w, w mojej ocenie w ciągu najbliższej dekady rozstrzygnie się to, czy w ogóle Unia Europejska przetrwa. To po pierwsze, to po pierwsze.
No to już wiem, ale ja szósty raz zadaję to pytanie, czy bierzecie pod uwagę wyjście Polski z Unii Europejskiej, panie pośle?
No nie można wykluczyć tego, że po, nie można od, w te, na pewno w perspektywie od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będziemy więcej już nawet w bilansie składek dopłacać do Unii Europejskiej niż dostawać dotacji i jestem przekonany, że ten ruch eurosceptyczny będzie rósł. Ja nie wykluczam tego, że w ciągu najbliższych dziesięciu lat kwestia referendum pojawi się na polskiej agendzie, kiedy będziemy tracić pieniądze.
Panie pośle, to już ostatni raz to samo pytanie zadam. Czy Zjednoczona Prawica bierze pod uwagę, powinna brać pod uwagę?
Dzisiaj nie ma takiej dyskusji. Dzisiaj jest dyskusja w Zjednoczonej Prawicy, że chcemy reformować Unię Europejską. To jest taka dyskusja, ale nie można, nie można, tak, ale nie można, nie można, nie można, nie można wykluczać, nie można.
Mhm. No to ja już pamiętam, premier Beata Szydło mówiła o traktatach, które Polska miała pisać, nowa reforma traktatów i widział pan poseł gdzieś te traktaty, te propozycje traktatów? Bo ja nie.
Panie, panie, no dlatego ja też jestem zwolennikiem twardej polityki wobec Unii Europejskiej. Unię Europejską trzeba traktować jak Gazprom, trzeba walczyć o polskie interesy. Jestem zwolennikiem twardej polityki wobec Niemiec. Jutro jest wizyta pani kanclerz Angeli Merkel.
To może temat reparacji, jeżeli kanclerz będzie w Polsce.
No, no ja wierzę w to i mam takie, nie ukrywam również jako poseł Zjednoczonej Prawicy, oczekiwanie od pana premiera Mateusza Morawieckiego, żeby jutro w ten ostatni, e, ostatnią wizytę pani kanclerz Angeli Merkel złożył oficjalnie notę dyplomatyczną w sprawie reparacji i żeby w końcu Niemcy zaczęli płacić za zniszczoną, spaloną Warszawę i zniszczoną Polskę w czasie drugiej wojny światowej. Niemcy w końcu muszą ten rachunek zapłacić. To jest właśnie twarda polityka. Trzeba kwestię...
No tylko, panie pośle, zdaje pan sobie sprawę, że tego tematu jutro nie będzie.
No ja mam nadzieję, że będzie, no bo to jest, to jest właśnie konsekwencja. To obiecaliśmy w dwa tysiące...
No ale politycy PiS mówią wszyscy, czekamy na raport posła Mularczyka, a poseł Mularczyk od nie wiem ilu, czterech lat ten raport tworzy.
Ja uważam, znaczy, znaczy kwestie, kwestie, kwestie tego raportu powinny być już zamknięte w taki sposób, że ja zresztą zaproponowałem, aby utworzyć formalną komisję na poziomie rządowym do spraw reparacji i zacząć prowadzić normalny spór. Grecy prowadzą taki spór z Niemcami i w mojej ocenie Grecy odzyskają pieniądze, część pieniędzy za zniszczoną Grecję przez, przez Niemcy. No nie może być tak, że Niemcy nas zniszczyły, Polskę spaliły, a nie zapłaciły za to ani grosza. Na to po prostu nie ma zgody. My obiecaliśmy Polakom, że będziemy żądać reparacji i jutro jest doskonały czas na to, żeby pan premier Mateusz Morawiecki złożył oficjalną notę dyplomatyczną pani kanclerz Angeli Merkel w, w sprawie reparacji. Ja tutaj pana premiera w tej sprawie będę bardzo mocno wspierał.
To jeszcze trochę o sądownictwie, panie pośle, no bo zarządzacie, Solidarna Polska zarządza w pełni jednym resortem, tak naprawdę resortem sprawiedliwości, no i od czterech lat, jak mówicie, te propozycje Solidarnej Polski ministra Ziobry są blokowane, szuflady pełne projektów. No, to, to panie pośle, no teraz, kiedy wyszło porozumienie, może pozycja Zjednoczonej Prawicy, może pozycja Solidarnej Polski będzie mocniejsza i będziecie potrafili wpłynąć na Prawo i Sprawiedliwość, żeby te propozycje właśnie Solidarnej Polski no, trafiły do, na, na rząd, do, do Sejmu, bo, bo to tak mało poważnie wygląda.
No, znaczy, rozumiem.
No, Prawo i Sprawiedliwość was traktuje, no, zdaje się.
To, to, jest, to jest tak, że rozmawiamy z naszymi przyjaciółmi z Prawa, z Prawa i Sprawiedliwości, pokazujemy, że po wecie pana prezydenta Andrzeja Dudy w dwa tysiące siedemnastym roku i zablokowaniu reformy pana ministra Zbigniewa Ziobro, bo dzisiejsza Izba Dyscyplinarna to jest ustawa, to jest tak.
Ale panie pośle, jakiś konkret by się przydał. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość nie zdecyduje się na procedowanie tych projektów, to co, Solidarna Polska wystąpi z koalicji?
Znaczy na pewno nie będziemy popierać takich, nie, nie, na pewno nie będziemy popierać projektów, które będą odpowiedzią na bezprawny atak Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie likwidacji.
Czyli likwidacji Izby Dyscyplinarnej nie poprzecie, tak?
Absolutnie nas to, moim zdaniem nas to nie interesuje, nas interesuje tylko i wyłącznie reforma sądownictwa. Jestem przekonany, że w tym dialogu z Prawem i Sprawiedliwością osiągniemy w tej sprawie konsensus, ponieważ cztery lata dialogu z Brukselą zakończyły się niestety porażką i trzeba przejść do ofensywy.
A mówił to Janusz Kowalski, poseł Solidarnej Polski. Bardzo panu posłowi dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panie redaktorze, życzę państwu miłego dnia.
Ja również dobrego dnia i dobrego weekendu państwu życzę. Do usłyszenia w poniedziałek.
Radio Plus. Sedno sprawy.